Dobry wieczór, kochani. Słuchajcie, moi drodzy, oglądałam przed chwilą wiadomości, tak? No, oglądałam jakieś tam wiadomości i słuchajcie, oglądałam reportaż o tym, jak kierowca zawodowy tam został ukarany, bo nie odśnieżył swojej naczepy, tak? Spadł jakiś tam kawałek lodu przed osobówką i dostał jakiś tam mandat, tak? Słuchajcie, ja tak zaczęłam się zastanawiać nad tym tak naprawdę. Zaczęłam się nad tym zastanawiać, że bo tutaj wymagane jest od tych kierowców to, że oni mają odśnieżać te przyczepy, ale tak naprawdę czy ktoś myśli, w jaki sposób oni mają to robić? Słuchajcie, no nie wiem, jak jest w innych firmach, tak, ale tutaj u męża na przykład wiem, że mąż nie ma dodatkowych uprawnień, gdzie może wchodzić na takie wysokości. Wszyscy doskonale wiemy, że plandeki są po prostu śliskie tak, że no jakby tylko wszedł tam na górę, na ten dach, to by poszedł ślizgiem szybciej, niż by tam wszedł z tej przyczepy. Słuchajcie, więc zastanawiam się, w jaki sposób oni mają ci kierowcy odśnieżać. Dobra, jeżeli kierowca stoi sobie koło domu, tak, ciężarówką, no to dobra, no przyniesie sobie jakąś tam drabinę, poprosi kogoś, żeby ktoś mu ją przytrzymał i wtedy zgarnie ten śnieg. Ale jeżeli kierowca staje sobie na jakimkolwiek parkingu, słuchajcie, no to ja się pytam, jak on ma to zrobić? Nie wiem, czy ma wozić z sobą jakąś drabinę i z tej drabiny to zrzucać po prostu, ale no to tak naprawdę no, podłoże też może być śliskie, może spaść, może się zabić, tak? Potem pracodawca umyje ręce, bo powie, że po prostu nie mógł, on nie powinien tam w ogóle wchodzić i dlaczego on tam wchodził i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, no tutaj wymagają od kierowców tego, że mają odśnieżać te przyczepy, ale ja się pytam, w jaki sposób? Ja nie wiem, no, w jaki sposób. Wiem, że kiedyś mąż tutaj koło domu, jak stał ciężarówką, był taki okres, kiedy była zima, kiedy był śnieg, to wiem, że stawał na długą drabinę, brał długą drabinę z domu i ja mu trzymałam tą drabinę, on wtedy tam zrzucał sobie ten śnieg i tak dalej. Ale słuchajcie, no nie wiem, czy co, wozić te drabiny z sobą, no ale mówię, no to też jest niebezpieczne, bo jeżeli jest sam na parkingu, postawi tą drabinę, niech ona się ślizgnie, ta drabina. Spadnie, połamie się i tak dalej, i tak dalej. No kurczę, no wymagają od tych kierowców. Słuchajcie, ja tak się nad tym zastanawiałam. Słuchajcie, dzisiaj nad tym tak siedziałam, tak myślałam i tak wpadło mi do głowy, taka rzecz mi wpadła do głowy. Dlaczego nasz pan minister kochany od transportu, skoro wymagane od kierowców jest to, że mają odśnieżać te naczepy i tak dalej, bo to jest zagrożenie dla osobowych. Owszem, no ja zgadzam się, że to jest zagrożenie, ale niech ktoś racjonalnie wytłumaczy, jak kierowcy mają to robić i niech po prostu w jakiś sposób pomogą tym kierowcom to odśnieżać, tak? No i słuchajcie, wymyśliłam, wpadło mi coś takiego do głowy, że skoro ten pan nasz minister <laughs> od transportu wspaniały tutaj jest, to tak naprawdę on powinien być też i dla kierowców ciężarówek i tak dalej. Dlaczego ten pan minister nie złoży gdzieś tam jakąś ustawę, czy nie zarządzi jakiegoś takiego, nie wiem, nakazu, żeby na przykład na każdym parkingu był zrobiony taki podest dla ciężarówki, chociaż jeden.
Słuchajcie, żeby kierowcy jak stoją sobie na pauzie, stoją gdzieś tam w lesie, no jest taki podest, podjeżdżają pod ten podest, zwalają to wszystko rano sobie, zrzucają z tego dachu, tak? Wchodzą jakąś miotełką i jadą sobie dalej. I przecież kierowcy, nawet jakby ich tam stało 10 czy 15, to i tak nie jest tak, że wszyscy odjeżdżają jednej godziny i o jednym czasie, tak? Niech zrobią takie podesty na wszystkich parkingach na całej Polsce i na całej tam Unii na przykład, tak? No to ja wiem, że to wydaje się absurdalne i wręcz niemożliwe, ale w takiej sytuacji kierowcy mają większe szanse, żeby gdzieś tam to ogarnąć, żeby zwalić ten śnieg i nie narażać ani swojego życia, ani swojego zdrowia, tak? No kurczę, no po coś są ci ministrowie, po coś, skoro mają, słuchajcie, bo teraz jeszcze pewnie ktoś by mi powiedział, że no ale to przecież nie ma na pewno na to funduszy, bo kto by miał za to zapłacić. Słuchajcie, ale w naszym państwie wydają pieniądze na takie bzdury, na takie głupoty, że naprawdę gdyby te pieniądze przeznaczyli tutaj na taką formę pomocy, bo dla mnie to byłaby, ja uważam, że to byłaby dla mnie taka pomoc, dla kierowcy forma pomocy, tak, no to kurczę, no dlaczego by nie, słuchajcie, no dlaczego by nie? Przecież, <laughs> słuchajcie, <laughs> nawet jak patrzy się na ten program Absurdy drogowe, słuchajcie, jak widzi się, jakie naprawdę pieniądze są wtapiane w takie głupie rzeczy, gdzieś tam na ścieżce rowerowej są postawione słupki albo drzewa, albo są w ogóle niepozakończane jakieś, albo ślepe jakieś takie uliczki, czy no bezsensowne jakieś ronda. No przecież na pewno wszyscy oglądacie Absurdy drogowe, więc no wiecie, jak to wygląda. I tam są wtapiane bezsensownie pieniądze, a tak naprawdę gdyby te pieniądze były spożytkowane w inny sposób, taki o, no, zrobienie na przykład kierowcom takich podestów na każdym parkingu, to ułatwiłoby i pracę, i życie takim kierowcom i byłoby to bezpieczniejsze także dla osobówek, no bo wiadomo, że kierowcy by też o to dbali i tak dalej, tak? A nie oni tutaj tak naprawdę wieszają psy na kierowcach, że oni tego nie odśnieżają, ale no kurczę, no co, kierowca ma wejść na tą naczepę, ma spaść ślizgiem i się zabić albo się połamać i co mu pracodawca powie? Pracodawca mu powie i ubezpieczyciel powie, że on nie miał uprawnień, on nie powinien tam wchodzić. I na tym będzie zakończony temat, tak? Także powiem Wam, że <laughs> naprawdę czasami takie niby proste rozwiązania, myślę, że gdzieś tam by ułatwiło życie. No co to za problem zrobić takie podesty tym kierowcom? Jeden na parkingu, na jednym parkingu jeden podest na przykład, tak? Czy chociaż już nie mówię, no kurczę, no chociaż co, nie wiem, co drugi parking, tak? No to już też zawsze gdzieś tam kierowcy by sobie tak planowali, żeby gdzieś tam ewentualnie podjechać. Ale mówię, ale też myślę, że to nie byłby aż taki koszt, bo naprawdę większe pieniądze wydają na większe bzdury w naszym państwie, więc no myślę, że mogliby się naprawdę troszeczkę ogarnąć, przysłużyć tutaj kierowcom i zrobić takie podesty, tak? Taki kierowca podjeżdża sobie wtedy taką ciężaróweczką, wchodzi na taki podest, bierze sobie jakąś miotełkę, tak, i zgarnia sobie z góry cały śnieg, cały lód i wtedy bezpiecznie sobie rusza, jedzie dalej, tak? No to nie jest jakaś wielka filozofia. Ale od czegoś mamy przecież w końcu tego ministra transportu, tak? No ale ja wiem, że no Pan minister ma pewnie ważniejsze sprawy na głowie niż takie rzekomo pierdołki, ale no jeżeli faktycznie kierowcy mają tutaj duże problemy z tym, no bo wiadomo, że jest ślisko i naprawdę jest problem, żeby tam wejść i to zrzucić. Słuchajcie, no to dlaczego by im nie ułatwić tego życia, tak? Dlaczego nie ułatwić im tej pracy, zwłaszcza że tak naprawdę no wszystkie tutaj, większość tutaj gałęzi naszych, jeśli chodzi o gospodarkę, jest uzależniona od tak naprawdę kierowców i ciężarówek i tutaj tak transportu, tak? No kurczę, no to dlaczego nie zrobić ukłonu w ich stronę i nie zrobić im takich podeścików na tych parkingach? Nie byłoby problemu, kierowca by sobie odśnieżył, kierowca by jechał dalej. Nie byłoby narażania życia i zdrowia innych tutaj też uczestników ruchu, tak, drogowego, bo wiadomo, że już potem nic by z tego dachu kierowcy nie spadało. I kierowca też bezpiecznie by to po prostu sobie odśnieżył, zwalił i tak dalej. Słuchajcie, no wystarczy odrobina gdzieś tam wyobraźni, odrobina użycia mózgu moim zdaniem i ukłonu tutaj w stronę kierowców, tak? Także nie wiem, może kiedyś jakiś pan minister wymyśli coś takiego, nie wiem, czy w ogóle coś takiego jest, czy może gdzieś w Europie są takie parkingi, gdzie są takie podesty dla kierowców, ale ja myślę, że to byłaby fajna sprawa, słuchajcie. Nie znam się, nie znam się aż tak, nie jestem kierowcą, tak, ale patrząc na to wszystko, co się dzieje i tutaj, no mówię, no widziałam wtedy, jak mąż odśnieżał i pokazywał mi, nawet wchodziłam na tą drabinę, pokazywał mi, jak tam śliska jest ta plandeka, więc no uważam, że to jest nierealne, żeby tam ktoś wszedł i to zrzucał. A jeżeli by tak faktycznie było, no to po prostu naraża się, bo nie wiem, czy są w ogóle jakieś firmy, gdzie kierowcy, którzy mają jeżdżą na ciężarówkach, którzy mają w ogóle, nie wiem, jakieś takie dodatkowe uprawnienia na wysokości. Nie mam pojęcia, słuchajcie. Nigdy w sumie nie wchodziłam w ten temat z mężem i nigdy się o to nie pytam. Wiem tylko, że u niego na firmie czegoś takiego nie ma, mąż takiego czegoś nie ma, więc on prawidłowo na tą przyczepę nie powinien wchodzić. No ale no i musi sobie radzić inaczej, tak? No ale mówię, no samą tą drabinę gdzieś tam potem na tym lodzie postawić, to też moim zdaniem jest ślisko. I też jest niebezpiecznie, nie? A takie podeściki, podjeżdża sobie kierowca, wchodzi na podest, bierze miotełkę, zmiata to sobie po prostu wszystko z dachu i jedzie dalej, tak? No ale, słuchajcie, no ale, no ja nie jestem ministrem, ja nie będę tutaj <laughs> świata zmieniać. Ale wiecie co, taki pomysł mi tutaj wpadł do głowy, jak o tym właśnie mówili, jak o tym potem myślałam. Mówię, kurczę, no niby żadna filozofia, nie? No wydają gorsze pieniądze na gorsze bzdury i naprawdę jakby ktoś mądrze to zorganizował, to by i życie ułatwił kierowcom i no i przede wszystkim poprawiliby na pewno bezpieczeństwo na drodze, tak? No i nie byłoby żadnych tam wtedy mandatów i żadnych pretensji do kierowców, że samochód jest nieodśnieżony, czy tam ta, czy ta naczepa i tak dalej, tak? No ale nie wiem. No może kiedyś mój filmik ten akurat, który dzisiaj nagrywam, może dotrze do pana ministra transportu i <laughs> Może, słuchajcie, go obejrzy i może wpadnie na to, że jednak może faktycznie fajnie, byłoby fajnie coś takiego zrobić i na pewno to by ułatwiło wszystkim życie. Dobra, kochani, chciałam tylko taki szybki filmik tutaj nagrać, bo to mnie tak zaintrygowało bardzo, jak oglądałam te wiadomości. Moi drodzy, życzę Wam tutaj dobrej nocki. Widzimy się na pewno na następnym filmiku, a jak nie, to w czwartek jest kolejna audycja w Radiu Kierowców, więc pewnie tam się usłyszymy. Jest bardzo ciężki, bardzo trudny i bardzo dla mnie nieznany temat tak naprawdę, bo to jest coś o chorobach, takiej innej chorobie, która może się zdarzyć kierowcom. Trochę poczytałam na ten temat. Mam swoje przemyślenia, więc gdzieś tam pewnie będę je tutaj wyrażać, ale myślę, że będzie dosyć ciekawie, bo to dosyć ciekawy temat, więc myślę, że będzie dosyć ciekawie. Póki co, kochani, uciekam. Życzę Wam jeszcze raz dobrej nocki i buziaczki dla Was wszystkich i szerokości. Uważajcie, kochani, na siebie, bo momentami jest naprawdę szklanka i chciałabym, żebyście wszyscy tyle, ile Was wyjechało w trasy, to żebyście wszyscy powrócili cało i zdrowo do swoich domków. Do zobaczenia, kochani, i dobranoc. Buziaczki dla Was.